Cześć. Aby przypisać oczywiście daną osobę, menadżera, agencję, tak jak na przykład naszą agencję Content Hero, do tego, aby zarządzała, zoptymalizowała lub prowadziła Twoją wizytówkę w Google Moja Firma, tudzież profilu firmy w Google, musisz najpierw zalogować się na taką wizytówkę, czyli po prostu znaleźć ją w internecie. Po drugie, musisz kliknąć tutaj w te trzy kropeczki i wybrać ustawienia profilu firmy. Potem przejść do zakładki użytkownicy i dostęp i tutaj w tej opcji dodaj wpisać adres e-mail, który jest przypisany z kontem Google'owym. Pamiętaj, że jeden właściciel może usunąć drugiego właściciela, dlatego zawsze przypisuj podwykonawców z dostępem menadżerskim. Niejednokrotnie w mojej karierze klienci, przypisując dostęp właścicielski jakiejś niesprawdzonej agencji czy freelancerowi, gdy relacje się popsuły, po prostu tracili dostęp do swojej wizytówki i byli zakładnikami jakiejś nieetycznej osoby. Dlatego ty jako właściciel, może twój wspólnik jako właściciel, natomiast zawsze podwykonawców dodawaj jako menedżerów, tak? E, to tyle. Tak banalnie proste. Wpisujemy adres e-mail, klikamy zaproś. Osoba, która jest zapraszana, dostaje e-mail z prośbą o potwierdzenie. Jak go potwierdzi, jest przypisana do danej wizytówki. To tyle. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. No i pamiętaj subskrybować ten materiał i ten kanał.